Po wielu latach do wieruszowskiego samolotu wchodzimy, odpalamy kuchnię, zapraszamy na jutrzejszy pokaz.
Serdecznie zapraszamy mieszkańców Wieruszowa oraz powiatu na Dni Floriańskie i obchody Dni Gminnych Straży Pożarnej w Wieruszowie. Na jakie atrakcje mogą liczyć mieszkańcy? Naukę pierwszej pomocy, pomiar ciśnienia tętniczego, miasteczko dziecięcej drużyny pożarniczej, pokaz dzieci gaszenia pożaru budynków. Dzieciaki będą mogły ubrać się w stroje strażackie, będą mogły kolorowanki strażackie porysować. Natomiast o godzinie 18 zapraszamy na dynamiczny pokaz wypadku masowego, pożaru samolotu i ewakuacji osób poszkodowanych oraz kwalifikowanej pierwszej pomocy.
Serdecznie zapraszamy jutro na Dni Floriańskie. Będą super pokazy, będą dziewczyny, <laughs> będzie dużo pierwszej pomocy i będzie jechane i chlane. <laughs>